Przesuń się trochę, bo łóżko zajmujesz.
Trzy tygodnie celibatu <laughs> przy trzech razach dziennie może być ciężko. <laughs> Weź, bo leżysz mi na włosach.
Trudno.
No weź, bo ciągnie.
Trzeba było się nie ryć. Ła!
No weź, ciągnij.
Czy... No uważaj! Uważaj sobie, gówniarzu.
Idę do Gordiana.
To idź do Kordiana.
Dlaczego mnie tak traktujesz?
Jak?
No chcę się położyć, bo chciałbyś do ciebie przytulić, mnie zrzucasz z łóżka.
No to leż.
To jest normalne zachowanie dla ciebie?
Nie zrzucam cię. Kazałem ci się przesunąć tylko, kobieto.
Gdzie?
Nie wiem, na ziemię.
Zrobiło mi się po prostu przykro, że przy innych uczestnikach usłyszałam coś takiego. Przemiło.
O, już się obraziło.
No jak mam leżeć na ziemi?
A co za różnica?
No właśnie, dla ciebie to nie ma różnicy.
Na ziemi czy na łóżku? O tak, w końcu.
Karol najwyraźniej nie poczuł tego, co poczuła Basia w jego zachowaniu. Wyszła mocno urażona, ale powodem nie było tylko zachowanie Karola.
Moja potrzeba bliskości wynika z tego, że no moi rodzice się rozwiedli, jak byłam bardzo mała. No i ja wychowywałam się z mamą i zawsze, znaczy zawsze, no mój tato mnie zabierał tak, jak musiał. No i jakby nie było takiego do końca poczucia bezpieczeństwa przez to, że była ta rozbita rodzina. Wiesz, czego ja się boję? Że wyjdziemy stąd i już nie będzie żadnej zmiany w naszej relacji. Że wszystko wróci tak, jak było. Bo nie będzie kamer.
No ale u was jeszcze widać tam jakąś taką zmianę, mi się wydaje. W sensie jak z tego, co tam mówiłaś, to jak tutaj...
No tak.
No ale masz rację, no nie masz pewności po prostu, co będzie później, nie?
Ale jakby powiem ci, no mega głupio mi było, jak tam leżałam. Mega głupio, bo...
Mi się wydaje, że Karol tak rzuca takimi tekstami, że tak nie przemyśli i powie i nie wie, że to może cię urazić, nie? Tak mi się wydaje.
Ale on wie, no, bo skoro powiedziałam, nie mów tak do mnie czy coś, a, a robi to dalej, no to co? No wiesz, na przykład u nas jak się pokłócimy, to ja śpię na kanapie, a on śpi w łóżku.
No to też taki...
Zwykle facet idzie na kanapę, co nie?
No zazwyczaj tak.
Ojejku. No, na pewno oboje wybuchaliśmy. Było dużo przekleństw, dużo wulgaryzmów, dużo wyzwisk. Zdarzało się nam popychać i no. Też nie mam zamiaru iść się tam już przytulać i kłaść na niego, wyjebane mam. Co ja mam z siebie pośmiewisko robić, że ja... To ja mam się starać o to, żeby się do niego ciągle przytulać. Przecież na obiedzie na przykład, no ale no ten seks nawet nie. Na podłogę się połóż.
No, no to było sobie też tak trochę... Jak usłyszałam, to tak... Ja, jakie są złe. To...
Facet to głupie stworzenie.